Mariko Osiba.
Agnieszka Chylińska. Bardzo miło.
Nadeszła nowa moda, czy już słyszałeś o nas? My tańcem się bawimy, w klubach mocno świecimy.
Jakie to jest głupie! Kocham to! Bębki, stary Bębki! Jedzie, jedzie, jedzie!
Wkładaj, Agustin, nie bój się!
To już prywatnie sobie można załatwić te sprawy.
Uważaj, to ten, co ptaszki łapie.
Tak, tak.
Mogę wziąć do ręki,
Tak, proszę. W środku tylko uwaga, nie oblać się płynem trawiennym.
Oj, weź to do ręki, Małgosia.
Weź to do rączki, weź. Delikatnie.
Bardzo efektowne.
Tak, ogarnia wszystko, rozumiesz?
Masakra, masakr!
Dobrze.
Budują, budują, budują rondo. Cały czas, wciąż na okrągło. Autostrady do nieba albo ku odległym lądom. Wszystko porozpieprzane, ale kto to posprzątał? Budują, budują, budują rondo. Cały czas, wciąż
trzymaj, trzymaj!
Troszkę nas podpuściłeś.
U mnie się mówiło wypiart z paszczy, ale powiem ci, Adam, że poważnie, no.
O, też tak można to określić.
Naprawdę tak się mówiło. No.
Był ogień. Krystian, za bardzo się opaliłeś, skóra ci schodzi.
Dla pani wszystko.
Nie używasz faktora przeciwsłonecznego.
Małgosia, on się w tobie kocha. Zobacz, co on dla ciebie robi.
Ślepak, nic nie strzeliło.